Pani Bożena ikony pisze od 10 lat. Trudno zliczyć, ile w tym czasie ich powstało. W czasie Wielkiego Postu szczególnie skupia się na pisaniu. W ten sposób się modli. Chociaż ikona to obraz sakralny, przedstawiający postacie świętych, sceny z ich życia czy sceny biblijne, ikon się nie maluje, ale pisze.
Ikony się pisze, bo kreska, bo kolor, bo nasycenie barwy jest bardzo osobistą refleksją osoby, która tworzy ikonę. Po prostu nie używa się liter. Używa się koloru, używa się kreski, używa się złota, po to, żeby powstała ikona.
Ikony powinny powstawać według ustalonego kanonu. Pisze się je na specjalnie przygotowanym drewnie pochodzącym z drzewa liściastego. Drewno z iglastych drzew wytwarza zbyt dużo żywicy.
Na tej desce należy napisać modlitwę, jak najbardziej osobistą. Jeżeli ikona jest pisana w intencji czyjejś lub czegoś, to pisze się tą modlitwę. Ja to robię po prostu ołówkiem. Piszę na desce.
Do zrobienia ikony potrzebne jest jeszcze płótno, gips, klej, farby i złocenia. Proces jest długotrwały i wymaga odpowiedniego zabezpieczenia. W każdą ikonę wkłada się serce i każda jest wyjątkowa. Jedną z najważniejszych ikon dla pani Bożeny jest ikona Trójcy Świętej.
Tak naprawdę, jeśli się przyjrzymy jej dokładnie, to ten kielich, który stoi na stole, jest odbiciem, jakby powiększeniem postaci. Jeżeli się przyjrzymy, to ona ma kształt, to one mają kształt tego kielicha, bo pod ikoną kryje się naprawdę misterna pajęczyna geometrii. I Rublow zrobił to przepięknie. Na obrusie. Na obrusie, tak. On był takim twórcą, który materiały zdobywał wszędzie.
Pani Bożena bardzo rzadko sprzedaje swoje ikony. Wiele z nich wisi w jej domu na ścianie, wiele podarowała przyjaciołom. Tę ikonę postanowiła jednak sprzedać. Pieniądze chce przeznaczyć na zwierzęta, które kocha.
Jestem ogromną miłośniczką zwierząt. Pomagam osobiście, pomagam w każdej możliwej sytuacji i chciałabym, zdarzyło się już tak, że jedna z moich ikon wspomogła schronisko legnickie i chciałabym tę również przeznaczyć na sprzedaż, a pieniądze przeznaczyć na pomoc zwierzętom i przekazać je na konto Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
Ikony to nieco tajemnicza i piękna forma modlitwy.